Now I'm on the outside.
Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku TOPPS KICK 2016. Ta seria będzie się zawsze ukazywać na moim kanale w poniedziałek o godzinie 18. Jak widzicie, mam tutaj ponad 100 tysięcy coinsów do wydania, więc lecimy z otwieraniem paczuszek. Dawno tutaj nie byłem. Dobra, idziemy na Champions League. No, tej paczki za 30 tysięcy na razie nie <laughs> będę otwierał, bo trochę mi szkoda, ale otworzę sobie tutaj, myślę, że jakieś paczki za 10 tysięcy. Dobra, otworzymy sobie tą i lecimy z pierwszą paczką.
Super rare.
Bo mamy pierwszą kartę jakąś specjalną, super rare, proper. Co tutaj dalej mamy? Netto, Mitroglou, Cruze, Patrice Evra, Eliseu, De Rossi, Sergio Ramos, Diego Costa, Antunes. No i to wszystko. Dobra, otwieramy następną za 10 tysięcy. I mamy tutaj Gustavo, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, ale tylko na karcie zielonej. Bruma, Buffon, Bonucci, Cristiano Ronaldo znowu, ale na białej. Silva. O, i jest Angel Di Maria. Nie miałem Di Marii. Fajnie, szkoda, że tylko na zielonej. Dalej mamy Matuidi. No i koniec. Dobra, może weźmiemy tą za 10 tysięcy. Thiago Silva, Toni Kroos, Cristiano Ronaldo znowu, Gibbs, Yaya Toure, Dante, Moura, Koke, Pique, Gareth Bale na czerwonej. O, sporo mi wpada tu piłkarzy z Realu Madryt. No nie ma nic. Ile mam jeszcze tutaj kasiory do wydania? 80 tysięcy. Dobra, przejdźmy sobie na odmurzenie może do Ligi Angielskiej. Gdzie tu były te paczki za... O, może te. Szkoda, bo tu jest tylko 5 kart za 5 tysięcy. <laughs> Tu jest za 250. Dobra, zobaczymy. Może mi się trafi TOPS 11. Lecimy. Otworzymy sobie może ze 4.
O, nie ma nic. O, Bastian Schweinsteiger, Olson, Courtois. No i niestety nic. Dobra, lecimy dalej. No mógłbym w końcu trafić tą kartę TOPS 11. Ward, Collins, Tadic. No i niestety coś słabe te paczki. Nie wiem, czemu tu nic nie wpada fajnego. A może spróbujemy tą za 3000. Co tu dostaniemy? Larson. Słabe, słabe te paczki, nie podobają mi się. Może weźmiemy tą paczkę Jumbo Pack za 5000. Ale tu chyba są tylko bazówki. Dobra, nie otwierałem jeszcze Bundesligi. Przejdźmy do Bundesligi. Może tu coś fajnego mi wpadnie. Może jakiś no, Lewandowski. Czekajcie, zobaczymy co tu. O dobra, spróbujmy może tą za 5000. Bundesliga. I co tutaj mamy? I no niestety nic. Kurde, no nie ma nic fajnego, szkoda. Dobra, ja sobie przejdę może z powrotem do Champions League. Ile mi zostało? 62 tysiące. Dobra, może... A może spróbujemy tą za 7,5? A co mi tam? Może tu coś fajnie jest. Sergio Ramos, czerwony. Czerwony Ramos. Neto, Cesar, Cristiano Ronaldo znowu. O, Luis Suarez z Barcelony, Hazard, Proper, Super Rare.
Super rare.
No i to by było na tyle. No, nic. Kurczę, szkoda. Ale dobra, będę męczył na zmianę te dwie paczki za 10 tysięcy. Zobaczymy. 5 paczek jeszcze za 10 tysięcy. Po 10 kart.
Super rare.
O, proszę, jest John Terry na karcie złotej gold. Dobra. Mamy Silvę. Jest i Wojciech Szczęsny. Godin, Pique, Moura, Benaglio, Yaya Touré, Juan Fran. Dobra, bierzemy teraz może tą paczkę za 10 tysięcy.
Tutaj nie mamy nic. O, jest i Mesut Özil. Kompany. Arteta. James Rodriguez. O, bardzo ładna karta. Nie miałem Jamesa, więc spoko. Milicewicz. Danilo Silva. Dante Giroud. Bardzo fajna karta. Verratti. No i nie ma nic. No kurczę, czemu nie wpadają? Dobra, lecimy dalej. Może coś wpadnie jeszcze ciekawego. O, Vieto. Ale to jest tylko Silver.
Super rare.
Super Rare Boateng na złotej. No, spoko. O, Karim Benzema, jego już mam. Tutaj Ricardo Rodriguez. Alcantara. De Jong. Piqué. Müller. Godin. I nie ma nic. Zostało mi 24 tysiące, jeszcze dwie paczki za 10 tysięcy. I mamy Aguero, Terry, Godin, Matuidi, Cavani, Nasri, Silva znowu, już był. No i co? Cavani znowu. Fabregas, Cesc Fabregas. Dobra, 14 tysięcy zostało. 14 tysięcy. O, za 7,5. Próbujemy. A co tam? O, Paul Pogba. Yaya Touré, Sandro, Schatow, Foket, Alonso w Bayernie, Müller. No i koniec. Ile mi zostało? 7 tysięcy. 7 tysięcy. Dobra, to jeszcze otworzymy dwie paczki za 3000 po 3 karty. Może akurat tutaj coś ciekawego wpadnie. De Rossi, Minguez, Vieto. No nic. Ostatnia paczka. A poczekajcie, zobaczymy, może jest jakaś, może znajdę jakąś paczkę za 4000, chociaż wątpię. Czekajcie, może z Bundesligi coś. No chyba nie będzie. Dobra, idziemy na Champions League. Jak już zacząłem Champions, to jedziemy za 3000. Coś długo myślał. Mamy tutaj Naldo.
Florencji i Vieto. No i niestety zostało mi tylko 1055 coinsów. Dobra, następny odcinek oczywiście za tydzień w poniedziałek o godzinie 18. Nazbieram trochę coinsów i dalej będę próbował otwierać, myślę, że paczki z Champions League. Chyba że jeżeli chcecie, żebym otwierał jakieś inne paczki z Ligi Angielskiej albo z Ligi Niemieckiej, to piszcie w komentarzu pod tym filmikiem, zostawcie łapeczkę w górę i co, widzimy się w kolejnym odcinku z Topsa za tydzień w poniedziałek o godzinie 18. To będzie seria, która będzie u mnie już na stałe. Co tydzień w poniedziałek o 18. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Pa, pa!